Dwa dni temu, czyli w trzecim dniu nowego roku szkolnego, w tym konińskim gimnazjum jedna dziewczynka pobiła drugą dziewczynkę.
Chwyciła młodszą za włosy, następnie trzymając ją za włosy uderzała głową o ścianę, a dalej, zniżając głowę, dalej trzymając za włosy, kopała kolanem po głowie i twarzy.
Pobita dziewczynka leczy rany. O losie bijącej zadecyduje w poniedziałek Rada Pedagogiczna. Dyrekcja szuka przyczyn konfliktu i znalazła je. Oczywiście poza szkołą.
Były to pewne problemy, które młodzież przeniosła z osiedla.
To Technikum Budowlane w Toruniu. Uczniowie sami nagrali swój występ. Tu jeden z uczniów smaruje twarz nauczyciela języka angielskiego brudną gąbką. Tu wkłada mu na głowę kubeł na śmieci. Ta pani podnosząca do góry bluzkę to uczennica. Tak reagowało na pokazywany film grono pedagogiczne. Nikt z nauczycieli nie podejrzewał, że uczniowie tej klasy tak mogą potraktować nauczyciela. Zaskoczeni byli też rodzice. Prawie wszyscy, w tym Ministerstwo Edukacji, za zaistniałą sytuację obwiniają przede wszystkim nauczyciela.
Do tego, tak jak i do rysunków, trzeba mieć troszkę talentu.
Dziś kujawsko-pomorski kurator polecił zawiesić w prawach uczniów całą klasę z toruńskiego technikum. Uczniowie zostaną najprawdopodobniej przeniesieni do innych szkół. To będzie kara za ich żart. Żart, który zdaniem mecenasa Tadeusza Wolfowicza był po prostu przestępstwem.
Można mówić zarówno o groźbach bezprawnych, jak i o znieważaniu osoby nauczyciela, jak również o naruszaniu jego nietykalności.
Informowaliśmy w faktach o przeniesionej z wojska uczniowskiej fali, o biciu nauczyciela kijem baseballowym, o cielesnym karceniu uczniów przez nauczyciela, a nawet o pobiciu przedszkolaków przez jedenastolatków. Katalog kar, które mogą zastosować szkoły, jest ograniczony i coraz bardziej ograniczany.
Stosuje się jeszcze czasem kary y, nagane na apelu, co już jest niezgodne z prawem, z naruszaniem godności osobistej i szkoły od tego odeszły.
Są szkoły, które same próbują zapewnić sobie bezpieczeństwo za pomocą wynajętych ochroniarzy czy dzięki zainstalowanym kamerom.
Monitoring wisi, wisi w tej chwili piąty rok i moje odczucia są takie, że my jesteśmy bezpieczniejsi i oni też.
Oni, czyli uczniowie. Nie wiadomo, czy mają się oni bardziej bać siebie, zaniedbujących ich rodziców, czy szkoły.
Szkoła jest chora i trzeba ją spróbować leczyć.
Uczniowie biją nauczycieli, nauczyciele biją uczniów, uczniowie biją się między sobą. Dochodzą do tego narkotyki, wymuszenia i szkolna fala. Ideał, by szkoła uczyła nie tylko wiedzy akademickiej, ale i twardych reguł życia, wydaje się bliskie osiągnięcia. Trudno o radość z tego powodu. Tomasz Sianecki, Fakty.